Witam wszystkich, słuchajcie, ruszyła przedsprzedaż mojej książki Wdzięczność. Ja cóż mogę powiedzieć, jestem strasznie Wam wdzięczna za to, że kupujecie ją, że te wszystkie treści, które ja mówię, te wszystkie myśli, które są, snują się we mnie, są dla Was atrakcyjne. I co mogę Wam obiecać? Mogę obiecać, bo właśnie wybieram się, żeby jechać te wszystkie książki podpisywać, więc wszyscy, którzy kupicie w przedsprzedaży książkę, dostaniecie książkę z moim podpisem, a jeżeli chcielibyście, żeby w książce widniała jakaś dedykacja, to przy zamówieniu napiszcie, jaką chcecie dedykację. Może komuś chcecie kupić książkę i dać, ale ja dzisiaj chcę powiedzieć, jestem wdzięczna za każdą osobę, za każdego Ciebie, że chciałeś kupić tą książkę. I naprawdę wysyłam moc takiego błogosławieństwa z mojego serca do Ciebie, do Twojego życia i mówię, bardzo Ci dziękuję za takie zaufanie, jakim mnie obdarzyłeś, kupując tą książkę. I pomyślcie, może są jakieś osoby, którym za coś chcecie okazać wdzięczność i właśnie za to, że chcecie okazać wdzięczność, właśnie taką książkę im wręczycie. A ja chętnie osobiście napiszę taką dedykację takiej osobie. Bardzo dziękuję z całego serca i ściskam Was wszystkich. Pozdrawiam.